Siemka, tu Pietras, a to jak widzicie kolejna misja w grze Battlefield trzy. Trochę już tych, tych misji mamy za sobą, ale teraz misja pod tytułem Wielki Niszczyciel. Zapraszam.
Przyznajesz więc, że za namową rosyjskiego agenta otworzyłeś ogień do swojego dowódcy, zgadza się? Jeśli nie masz nam nic więcej do powiedzenia, uznam to przesłuchanie za zakończone. Dałeś sobą pokierować. Winni są Rosjanie.
Winny jest Salomon. Czy wy w ogóle słuchaliście, co mówiłem?
Mamy uwierzyć, że zagraża nam P L R, a za wszystkim stoi Salomon.
Tak.
Mamy uwierzyć, że puszczając rosyjskiego agenta wolno i strzelając do swojego dowódcy działałeś w najlepszym interesie kraju. Nic z tego. Tych informacji nie da się potwierdzić.
Co szaleństwo.
Nikt nie jest w stanie potwierdzić istnienia trzeciej bomby.
Bank przestał istnieć. Al-Bashir jest martwy. Twój oddział tak samo. Dima pewnie nie żyje. Podobnie Kafarow. osiemdziesiąt tysięcy Francuzów prawdopodobnie też.
To wszystko twoi świadkowie, sierżancie.
Pewne jest tylko to, że strzelałeś do swojego dowódcy.
Prowadzić go.
Widziałeś, jak ten człowiek strzela do oficera, zgadza się?
Tylko nie pierdolcie mi tu bzdur, sierżancie. Czy to nie Dima cię wrobił? Najpierw namówił cię, żebyś strzelał do Kola, a potem wyjechał do Paryża i tam odpalił bombę. Czy to nie Dima?
To Salomon ma bombę.
Salomon to nasz człowiek. Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira. Wszystkie ważniejsze informacje pochodzą od niego.
Kurwa, jaja se robicie, to morderca. Przecież widzieliście nagranie.
Niestety posiadanie tajnych agentów ma też swoje złe strony. Prawdziwa walka o dobro wymaga poświęceń.
Chyba się zgodzisz.
Jezu Chryste, bomba wciąż tam jest. Salomon tak samo. Nie możecie tak po prostu zignorować zagrożenia.
Może i racja, sierżancie. Może Salomon był zbyt blisko ognia, ale zapewniam was, wciąż kontrolujemy sytuację. Prawdziwym zagrożeniem nadal pozostają Rosjanie. Tak? Co to znaczy, że straciliście pociąg?
Ten zasraniec współpracuje z P L R.
Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira.
Wykorzystał, wszystkich wykorzystał. Powiedział cały
osiemdziesiąt tysięcy zabitych.
Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej.
Zabezpieczyliśmy bombę atomową.
Ale miejsce jest na kolejne dwie.
Ile bomb walizkowych znaleźliście w bankowym sejfie?
Gdzie one się kurwa podziały?
czternastego dnia tego miesiąca.
Co mapy Paryża, Nowego Jorku?
Bomby przewozi transportem publicznym. Salomon uderzy.
Mapa kolejowa w bankowym sejfie. Jaka godzina była na niej zapisana?
Szósta zero dwie.
A co?
Dave, ufasz mi?
O tak.
Dobra. Rób to, co ja.
Dobra. Jesteśmy w sali przesłuchań. Jeszcze dajcie mi moment, zobaczę, czy się wszystko ładnie, pięknie nagrało. Albo dobra, już potem zobaczę. Dobra, rozwalaj. Mamy stąd się wydostać z tej sali przesłuchań. Dobra, dostał nóżką od stolika. Dobra, on dostał broń, a my nie dostaliśmy. Dobra, daj wprowadź nas. Dostań się, wydostań się z budynku, wyskocz przez okno. Dobra, lecimy. Kurde, kozak.
W mordę! No już, rusz się!
A już idę, nie krzycz.
Pociąg się zbliża!
Lecę. Biegnę. Dobra, biegniemy. Na schody w górę. Okej, jesteśmy. What's next? Dostań się na pociąg, okej. Lecimy. Żeby nas tutaj nic tylko nie przyjechało. Dobra, jeszcze dajcie mi moment. Nie, nie mogę. Ale jaja. Skacz, spacja, no, skaczę. Żyję. Żyję? Żyję. Yeah. Tak jest. I tak jest, przenieśliśmy się do pierwszej misji. Tu już byliśmy, przypominam. W pierwszym odcinku. Te misje, które tak naprawdę widzieliście, to był... Yy, jakby to nazwać? To było pokazane... Yy, nie mogę zebrać zdania. Ech, dobra, to było pokazane, co się tak naprawdę wydarzyło. A on tam zeznawał, niby tam w sali przesuwań i tak dalej. I my tak jakby odgrywaliśmy rolę, tak jakby to... Ała. No, stał. Znowu. Jest i salon. Bomba. My już wiemy, że mamy wyskoczyć przez okno. Spacja. Aczkolwiek... Trochę mnie tu zastanawia. Spacja, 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 spacja. Na górę, wspinaj się, jesteśmy. Dobra.
Tak jak y, mówiłem wcześniej, zeznawaliśmy w sali, w sali przed tymi dwo-, dwoma gostkami i tak jakby opowiadając im y, tą historię, graliśmy, więc dość ciekawie to zostało zrobione. A teraz jest tak jakby ciąg dalszy, bo wydostaliśmy się, uciekliśmy y, z sali przesłuchań i gramy, więc teraz tak naprawdę jest live. <laughs> Można to, to tak nazwać. Muszę przyznać, że ciekawy mieli pomysł. Dobra. Ale my tu nie pitu pitu, tylko mamy strzelać. Dobra. Szczęście to nie jest multi. I ta ich sztuczna inteligencja trochę mnie załamuje. Ale nic. Ale to nic. E, aby tworzyć.
Jesteś sam? He? Ktoś jest z tobą? He? He?
Dobra. Przedtem był czarny ekran, tym razem się wydostaliśmy.
Jesteś dobry, żółt. Bardzo dobry. I co teraz, he? Ja nie boję się śmierci. A ty? He?
No. <laughs> Trochę o te dziesięć, dziesięć sekund później jest czarny ekran, no. To naprawdę. Ale dobra. Pociąg wysadzony. To znaczy wagon za nami.
Ty zatrzymaj go!
Dostał. Mamy jakąś śmieszną... Nie wiem, co to jest w ogóle za broń. Jezu, co to było? Whatever. Dobra, rozbiliśmy się w tunelu. Nie jest fajnie, ponieważ nie wiem gdzie... Jezu Maria, co strzelają nas? Kurde. No fajnie, mamy ten. E... Jezu, jak uważam. Granatę rzuci, no skubani. Dobra, skupmy się. Skupmy się, bo jeszcze przegramy i będzie lipa totalna. Ja mogę zrobić pauzę? Mogę. Dajcie mi sekundkę. Dobra, wróciliśmy. Musiałem coś sprawdzić, czy na, aby na pewno się nagrywa. Ale dobra, wszystko się ładnie, pięknie nagrało. Lecimy dalej. Jesteśmy w kanałach jakichś ściekach, w ogóle o co chodzi. Mierzą do nas z laserów, strzelają. Czego w ogóle to są żołnierze? Mogę wziąć coś innego niż tą tandetną broń? What? Tak, sztuczna inteligencja. Dobra, trochę ich tu było, aczkolwiek już po nich tak naprawdę... Tak naprawdę. To ja nie wiem, gdzie mam iść.
Jezu. Ty żyjesz jeszcze nie żyjesz? Dobra. Dobra, tam pewno będzie zamknięte, idziemy, idziemy tutaj. Holy fuck. Nie mam magazynku. Znaczy mam magazynek, nie mam naboi. Dobra, wyjście z kanałów jest drabina! Normalnie się czuję, jakbym grał w Silent Hilla. <laughs> Tam też był kanał. Dobra. Aha. Ej, what the fuck, co jest? Nie mogę wejść. Na górę chcę iść, halo. Proszę mnie tu nie zrzucać tajemniczymi mocami. Ogólnym naszym celem jest dostać się do Salomona yy, i zapobiec yy, wysadzeniu bomby. Odpaleniu bomby, whatever. Ale kurde. Strasznie walą. Strasznie do nas walą. Dobra. Na razie poszło. Na razie jest jakieś F P S-y nie spadają. A K. Nie, e, może A K sobie weźmiemy? Co na to? Nie ładuj, nie ładuj, tylko chciałem A K podnieść. Yeah, A K. Fuck yeah. Dobra, wychodzimy. Tam dalej nic nie było, mam nadzieję. Oby. szesnaście, co? Magazynków szesnaście? What the... Chodź na dół. Nie mogę zejść na dół, no super. Mam szesnaście naboi w magazynku. Ścigaj Salomona, bla bla bla. Zadanie wykonane.
Nie pytaj, wskakuj! No chodź, bo nam uciekną!
<laughs> Gościu w ogóle.
Radioki gadają o uzbrojonych ludziach na Times Square. To pewnie P L A. Zapnij pasy.
<laughs> Pasy zapnij. Ale włącz, włącz koguta, a nie tak będziesz jechał bez koguta. Yeah, mamy pistolet, normalnie G T A San Andreas. Przemierzamy przez miasto. Tak naprawdę nie wiemy, gdzie mierzamy. Czy... Ech, bodajże co oni tam gadali? Gadali coś tam o jakichś torach kolejowych, bla bla bla. Ale się rozbiliśmy, mamy wypadek. Zawsze coś mu musiało pójść nie tak.
Idzie tu! Idzie! Idzie!
O, idzie, gdzie idzie, kto idzie?
Dobrze.
I tak nie wygra!
Tu nie chodzi o wygraną.
Jest fuck me, Salomon. Ha, nie mam naboi. Ła, no nie po jajach, ty chamie. <laughs> Masz mordę. Dostał. Jeszcze mu tam. Twardy jest. Dostał w ryj, ale nawet nie krwawi. Jest twardy. Jeszcze raz mu. Z bańki mnie, nie no. To już jest cham.
Na szczęście... Aha. Nie, nie, nie. Zostaw tą bombę, człowieku. Spacją! Kamieniem mu w ryja, kamieniem mu... No, zaczął krwawić nareszcie. Nie zaczął, nie ma krwi. Bomba, co z bombą? Uff. Yeah, herbatka.
Promieniowanie jest jak życie. Zabija niespodziewanie. Może pożyję jakieś trzydzieści lat. A może umrę już jutro. Spisałem tu moją opowieść. Opowieść o Paryżu. Opowieść o Kafarowie. I o amerykańskim żołnierzu, który wybrał najtrudniejszą z dróg. Nie wstydzę się swoich czynów. Udało się ocalić wiele istnień. Opłakuję tych, którzy zginęli. Wywiad z pewnością ma na ten temat inne zdanie. Dobra, dość. Jak mawiał mój przyjaciel Władimir Dima, umrzeć możesz tylko raz. Upewnij się, że było warto.
No nie, koniec. Ja tu myślałem, że jeszcze sobie pogram z parę godzin. A to koniec, no nic. Nie wiem jak wy, ale ja się bawiłem przy tej grze świetnie. Daję jej jedenaście na dziesięć. No, gra super. Single, no jak to na single, wiadomo, projekt poboczny. Skupili się bardziej na multi, ale i tak dopracowali go zajebiście. Kop, no kopie, kop muszę przyznać, że grałem w kopa i jest gorszy niż single. No ale cóż, kopa prawdopodobnie nie, nie będę nagrywał. Prawdopodobnie. Ale kto wie. Multi? Hmm, może nagram parę mapek z multi, aczkolwiek jeszcze nie jestem pewien. Możecie pisać tam w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć multi, czy nie. Albo tam co innego. Hmm, co by tu jeszcze napisać, powiedzieć? Hmm, gra zajebista, no polecam wam. Naprawdę, warta kupienia. Było warto czekać. No cóż, będę się z wami żegnał. Grał dla was Pietras, trzymajcie się, na razie, cześć.